Wszyscy, którzy widzieli tytuł, to wiedzą, o co chodzi. Szymciu my boy wypowiedział się na temat zoomierów. I tak się składa, że nie ma po raz kolejny, według mojej skromnej opinii, pojęcia o tym, o czym mówi. Jakby ktoś sobie nie zdawał sprawy, jestem stary dziad. I mam wrażenie, że chyba nawet troszkę starszy od Szymcia, ale whatever. Jak to pewien cytat starego klasyka niesie, byłem wśród zoomierów i opowiedzieli mi to i owo. Między innymi dlatego roszczę sobie prawo większego zrozumienia tematu niż Szymcio, a teraz spróbuję go jak najspokojniej, jak najbardziej obiektywnie podsumować i wskazać, gdzie pierdoli farmazony. Zapraszam.
Jednym z powracających tematów w internecie są, mam wrażenie, problemy pokolenia Z. To znaczy, z jednej strony dochodzą głosy z samego tego pokolenia, często, tako, często takie bardzo fatalistyczne, o tym, że jak jest źle na świecie, jak im jest źle, jak bardzo cały system jest nie taki, jak powinien, jak nie ma dla nich perspektyw i tak dalej.
Sam pomysł, że system jest zły, tak naprawdę nie jest niczym nowym, ponieważ pierwsza taka wzmianka pojawia się w starożytnym Babilonie. Ale teraz zastanówmy się tak czysto obiektywnie, czy obecna sytuacja, w której operujemy, z obecnym rynkiem mieszkaniowym, z obecnym rynkiem finansowym, z obecnymi zarobkami, rynkiem pracy, niektórzy też określają rynkiem stosunki matrymonialne, ja bym tego nie robił, ale wiecie, o co chodzi. Czy to wszystko w tym momencie jest na ustabilizowanym poziomie? Według mojej opinii z całą stanowczością nie. A zatem, czy zoomerzy mają prawo narzekać na to?
Jeszcze jak?
Zanim pójdziemy dalej, to warto jeszcze dodać, że większość takiego narzekactwa na tych złych zoomerów to się pojawiło właśnie z różnych pejów pisarskich o pracy. Dlaczego? Z paru powodów. Przede wszystkim zoomerzy są istną zagadką dla starej gwardii H R-u. Po milenialsach H R twierdzi, że wystarczy rzucić sobie jakąś pizzę, wystarczy rzucić sobie jakieś owocowe czwartki, nie trzeba podwyższać wypłaty, bo i po co? A pierwsze skrzypce gra tak zwana zasłona dymna. To znaczy, my udajemy, że się bawimy w dorosłych, że jesteśmy poważnymi ludźmi, robimy poważne rzeczy i się tym wszystkim ekscytujemy, siedząc na przykład na takim półgodzinnym, półtoragodzinnym, trzygodzinnym spotkaniu, gdzie wszyscy mówimy, co robimy, gdzie robimy, wszyscy robią jak małpeczki, klap, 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 się cieszą, bo to jest bardzo poważne, takie spotkanie. Tymczasem przychodzi zmiana kulturowa i tutaj zaznaczam, to nie jest kwestia tylko i wyłącznie wymiany pokoleniowej. Po prostu ludzie zaczynają dostrzegać inne priorytety, ale ta młodzież, która przychodzi do pracy, już te priorytety wyznaje na ogół. I oni mówią wprost, taki teatr cieni to jest dobry dla frajerów. Czwarteczki, pizzeczki, różne inne to są bzdury, mi dawać hajs frajery. A jak nie, to nawet sobie nie wyobrażajcie, że zostanę minutę po czasie.
I w tym momencie H R jest rozjebany. Oni nie wiedzą, co robić. Zwłaszcza że coraz częściej ci ludzie, którzy przychodzą do pracy, to nie trzęsą portkami na sam widok H R-owca. Głos im się nie, nie łamie, bo widzą wielkiego pana z biura. Tylko zaczynają go traktować tak, jak na to zasługuje, czyli po prostu jako małpę w garniturze.
A z drugiej strony, z perspektywy, że tak się wyrażę, starych dziadów takich jak ja, często istnieje taki obraz ludzi z pokolenia Z, czyli urodzonych tych pomiędzy dziewięćdziesiątym piątym a dwa tysiące dwunastym rokiem, i patrzący na, to, na te osoby jako na osoby roszczeniowe, leniwe, domagające się wszystkiego wiecznie i niezadowolone z tego, jak wygląda świat, chcące, żeby wszystko wokół, żeby wokół nich wszystkie problemy zostały załatwione przez innych ludzi. I
Zacznijmy od końca. Młodzi ludzie w większości przypadków twierdzą, że jeśli jest czyjaś robota, to ta robota powinna być przez tego kogoś zrobiona. Przykładowo, mi przeciekał kran. Zwykła ludzka sytuacja, zdarzyło się, proszę bardzo. Co zrobiłem? Wezwałem hydraulika. Szokujące, nie? No, dla większości ludzi nie. Ale ten gość nie był w stanie przeżyć, dlaczego ja go wezwałem, zanim sam nie spróbowałem tego naprawić. Bo przecież ja mogłem spędzić plus minus dwie trzy godziny na dowiadywaniu się tego, jak wygląda budowa kranu, co tam działa, co mogło się zepsuć, na jakiej zasadzie to wszystko działa, zakupić odpowiedni kran, wreszcie odpowiednie narzędzia, a potem sam spróbować go zdemontować i założyć na nowo. Albo rozłożyć ten kran na czynniki pierwsze i sprawdzić, która część nawaliła. Ale śmiałem, według niego w swym lenistwie, po prostu wezwać fachowca, zamiast sam najpierw podejść do problemu. Wiecie, dlaczego ja tak zrobiłem? Ponieważ oparłem swoją wiedzę o doświadczenie. Nawaliła mi kiedyś rzecz w domu. Spędziłem pięć do sześciu godzin dowiadywania się, jak wygląda budowa tej rzeczy, na jakiej zasadzie działa. Oczywiście tutaj internet był bardzo pomocny. Potem wydałem kupę kasy tylko i wyłącznie po to, żeby kupić specjalistyczny sprzęt tylko i wyłącznie do tej rzeczy. A i tak brałem najtańszą opcję. Aby po pięciu, sześciu dniach, kiedy wracałem z pracy i to robiłem, poddać się wreszcie, wezwać fachowca i stwierdzić, że nie będę sobie nerwów szarpał. I tą wiedzę ja zdobyłem w oparciu o empiryzm, a większość młodych ludzi od razu wychodzi z założenia, że nie ma po co i lepiej, żeby to zrobiła osoba, która się zna. Powiedzmy sobie jeszcze o tej roszczeniowości, bo to jest ciekawe. Według większości starych ludzi, jak przychodzi do pracy gościu i chce zarabiać więcej niż zarabiają ci goście, którzy są w pracy już ileś lat, to on jest roszczeniowy. Tylko zazwyczaj jest taki jeden mały drobny problem, ponieważ ci goście, którzy tam pracują, to albo są po zawodówce, albo są po jakichś niższych studiach, a gość, który przychodzi, jest po studiach wyższych. Ma doświadczenie, ma szkolenia, ma papiery. Jeśli się dobrze uczył w szkole, dwa języki w małym palcu oraz pakiet Microsoft Office, co w biurze, wbrew pozorom, jest nie lada atutem. Czy według was ten gościu powinien zarabiać dokładnie tyle samo, ile Karinka, która od razu po szkole zawodowej siedziała dwadzieścia lat w tej samej robocie?
Raczej nie.
To też wydaje mi się, że współcześnie, obecnie te różnice między pokoleniami naprawdę mogą być znacznie większe niż kiedyś. To znaczy my naprawdę, znaczy ja na przykład będąc nastolatkiem i patrząc na ludzi piętnaście lat starszych ode mnie, to wiadomo, że rozumiałem, że ci ludzie żyli innymi tematami, mieli inne zwyczaje, przejmowali się czym innym i tak dalej. Nie rozumieli moich problemów i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy ja teraz, mając trzydzieści parę lat, patrzę na nastolatki, to mam wrażenie, że czasem to są w ogóle istoty z innego świata, które operują w zupełnie innym systemie wartości i systemie pojęciowym niż cała reszta.
Po pierwsze, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Po drugie, żyjemy w społeczeństwie pełnej informatyzacji. To jest tak zwana epoka informacji, tak jak kiedyś była epoka kamienia, brązu, żelaza, czy pary na przykład. A w epoce informacji mamy, tak, shocker, pełen dostęp do informacji, ponieważ mamy tak zwaną informację powszechną, globalną wioskę, jaką jest internet. Ludzkość ogólnie dąży do szybkiej wymiany informacji, między innymi dlatego mamy TikTok, między innymi dlatego mamy tak zwany short news, a dywagacje starych dziadów, takie jak na przykład ten filmik, czy też materiał Szymka, odchodzą do lamusa, bądź też przechodzą na formę podcastu w tle, ponieważ liczy się tak zwany multitasking. Moje nagranie, dlatego ja sobie daję spokój z wizualnymi aspektami, jest tłem. Ludzie słuchają cię, na przykład jedząc obiad, prowadząc auto, robiąc setki różnych innych rzeczy, ponieważ dane muszą być gromadzone, dane muszą być cały czas wymieniane wraz z innymi danymi. To też oczywiście doprowadza do szybszego starzenia się mózgu, ale to nie jest materiał na ten materiał. Po trzecie, taka globalna wioska generuje zupełnie inny zestaw problemów w stosunku do tego, jaki istniał sprzed tych czasów. Przykładowo, kiedyś operowałeś na znacznie mniejszym obszarze występowania, przez to miałeś o wiele mniejsze potrzeby, między innymi także finansowe. Dzisiaj, w epoce wsparcia konsumpcjonizmu, ale także i zarabiania pieniędzy, ponieważ mamy okazję do zdobycia środków bez ruszenia się sprzed komputera, paradoksalnie operujesz na znacznie większym terenie, poznając o wiele szersze zainteresowania hobby społeczności, które oczywiście wiążą się z wydawaniem kolejnej masy pieniędzy. Czy to dobrze, czy to źle? Nie mi oceniać, po prostu tak jest. Problem jednak w tym, że większość starszych pokoleń nie tyle nie rozumie pewnych aspektów funkcjonowania młodych, ale także nie chce ich poznać, ponieważ jest całkowicie konserwatywnie na nie zamknięta i z góry je neguje. Innymi słowy, gdyby mama Kasi dowiedziała się, że jej córka zbiera materiały, aby uszyć strój czerwonego kapturka, który założy na najbliższą zabawę karnawałową w świetlicy, najprawdopodobniej by jej pomogła, ale niestety Kasia zbiera materiały, żeby uszyć strój postaci z anime, które widziała. W takim razie, według jej matki, jest to działanie kontrproduktywne, głupie i bezsensowne, zwłaszcza że Kasia chce sobie zrobić zdjęcie w tym stroju i wystawić do internetu, a tam przecież ludzie ją zobaczą.
Bo jeśli powszechnie narasta Poczucie rozczarowania, wyobcowania od dzisiejszego świata w tym pokoleniu waszym. Jeżeli ludzie decydujący, że decydują, że nie ma sensu angażować się w życie społeczne, ani w pracę, ani w rodzinę, ani, ani w cokolwiek, bo to wszystko i tak nie ma, nie będzie miało żadnego sensu, to oczywiście jeszcze nie znaczy, że taki wniosek, do jakiego dochodzą tego typu osoby czasem, żeby odciąć, żeby się nie angażować w społeczeństwo, to nie znaczy, że ten wniosek jest zasadny na pewno, ale to znaczy, że istnieją jakieś realne problemy, które wywołują taką reakcję,
Zoomerzy nie wychodzą z założenia, że wszystko jest bez sensu, nie warto nic robić. Takie podejście reprezentuje nihilizm. Zoomerzy natomiast dochodzą do wniosku, że nie warto robić rzeczy bezsensownych. To, co wcześniej mówiłem, lepiej wydać stówę na gościa, który zrobi ci jedną rzecz w piętnaście minut i po bólu, niż w ileś dni zbierać potrzebną wiedzę, narzędzia, a na sam koniec i tak nie ma pewności, że ci się uda.
który faktycznie może mieć w tej, w tej dziadowskiej perspektywie, w której może mieć coś odrobinę wspólnego z prawdą. A mianowicie, to znaczy, oczywiście, że rzeczywistość zawodowa, mieszkaniowa i tak dalej ludzi młodych obecnie jest inna niż poprzednich pokoleń i ma swoje trudności, niejednokrotnie poważne, ale czy na pewno można powiedzieć, że wasza, że, że perspektywa właśnie ludzi młodych obecnie jest gorsza niż poprzednich pokoleń?
Jeszcze jak?
No bo czasem można spotkać takie hasła ze strony oczytanych, światłych ludzi, ludzi młodych, że od roku dwa tysiące na dwa tysiące ósmego płace nie rosną, albo że standard życia wcale nie wzrasta. I gdy takie hasła się słyszy, że w ostatnich piętnastu latach standard życia wcale nie wzrósł, ludzie wcale nie zarabiają coraz więcej, to z całym szacunkiem, ale te hasła są wyczytane raczej w prasie amerykańskiej, bo tam być może rzeczywiście tak jest. Ale przecież u nas oczywiście, że płace cały czas rosną od roku dwa tysiące ósmego, nawet od kryzysu.
To jest taki bardzo piękny argument, pseudoargument, który tutaj Szymcio używa, ponieważ sam zdarzyło mu się nagrać parę materiałów na temat tego, jak jest źle, do dupy i w ogóle. Moi drodzy, chodzi oczywiście o wartość nabywczą pieniądza. Tak się składa, że ona niestety spadła. Mógłbym tutaj naprawdę pojechać po łatwiźnie i zacytować po prostu wartość nabywczą Big Maca, ile mogłeś kupić Big Maców w latach dziewięćdziesiątych, ile dzisiaj, bo te memy wśród konfederatów na przykład cały czas krążą. Jednak nie chwaląc się, jestem troszeczkę bardziej ambitny, wobec tego wystarczy, że pójdziemy na zachód, ponieważ tak się składa, że taki zwyczajny Polak, jeśli ma wyjechać gdzieś na zagraniczne wakacje, to bardzo mi przykro, ale każdą złotówkę liczyć musi. Tak, Polacy w stosunku do swojego portfela są na zachodzie obywatelami drugiej kategorii. Mamy o wiele niższą wartość nabywczą pieniądza, co generuje gigantyczną przepaść nie tylko jeśli chodzi o wyjazdy. Głównie obnaża się to przy zakupach zachodniej żywności, ubrań czy jakichkolwiek innych elementów. Przykładowo, tak się składa, że interesuję się bitewniakami, zbieram je, gromadzę. Na zachodzie jest to zajęcie skierowane między innymi do dzieci.
Taki randomowy mały Timmy jest w stanie ze swojego kieszonkowego kupić tam jeden model miesięcznie, pomalować go, złożyć i mieć armię. Tymczasem w Polsce jest to zajęcie głównie dla ludzi dwadzieścia plus, częściej trzydzieści plus, zgadnijcie z jakiego powodu. Ponieważ dopiero ich stały dochód pozwala na zakup odpowiednich elementów zainteresowań czy też hobby, które docelowo mogą ich usatysfakcjonować. Tak samo jest w przypadku żywności z zachodu, czy też chemii, proszków i tak dalej, która, nie ukrywajmy, jest znacznie lepszej jakości, a jest to spowodowane głównie też przez wartość pieniądza.
Każdy, kto pamięta lata dwutysięczne, dwutysięczne albo dziewięćdziesiąte, bez zająknięcia powie, że teraz ludzie są ogólnie bogatsi w Polsce. Stać ich na znacznie więcej.
Okej, ale teraz zadajmy sobie pytanie dlaczego? Czy rzeczywiście jest jakiś dobrobyt, czy też może nastąpiła relokacja kapitału, to znaczy coraz mniej kapitału na całe szczęście jest u kapitalistów? Ponieważ skończyła się wolna amerykanka, weszło B H P, weszły przepisy, prawa autorskie i tak dalej. Czy może dlatego, że jakiś magiczny dobrobyt naraz zstąpił z nieba? Według mnie właśnie to pierwsze. A problem w tym, że my całe lata dziewięćdziesiąte i dwutysięczne słuchaliśmy debili, którzy mówili, że paróweczki wolny rynek to jest jakiś gigantyczny dobrobyt i powinien być natychmiast wprowadzony, zamiast, tak jak Zachód, stabilizować poziom życia typowego obywatela. I dzisiaj też się nam to odbija czkawką typu korwinizm, bądź też przeświadczenie, że przedsiębiorca to jest jakaś nadkasta uprzywilejowana.
Nawet rynek mieszkaniowy, który wygląda w Polsce gorzej niż w innych krajach zachodnich, bez wątpienia, ale również bez wątpienia wygląda lepiej niż kilkanaście czy dwadzieścia lat temu w Polsce. Obecnie jest więcej metrów kwadratowych na osobę niż wtedy na rynku mieszkaniowym.
Średnio? Tak. Praktycznie wygląda to tak, że w większości albo mamy gigantyczne, drogie mieszkania, które nie są dostępne dla zwyczajnego obywatela, albo mamy mikrokawalerki robione przez patodeweloperów, którzy obchodzą przepisy. Inna sprawa, że całkowicie ignorują plan zagospodarowania przestrzennego, budują praktycznie na centymetry obok siebie konkretne budynki mieszkalne, także sąsiedzi mogą sobie zaglądać do stołu przez okno albo przechodzić przez balkon, a rzeczy takie jak przestrzeń zielona, droga przeciwpożarowa to są takie pierdoły do odklepania, byleby było.
I Polacy, jasne, że może i nadal mają małe mieszkania w porównaniu do zachodniej Europy, ale na pewno większe niż mieli ich rodzice.
Większość Polaków nie mieszka w nowych mieszkaniach, tylko mieszkaniach po rodzicach odziedziczonych bądź też kupionych. Na kredyt.
Na dwadzieścia lat. I to nie jest wiedza jakaś z kosmosu, to jest po prostu normalne życie. A to, że Szymon mówi jakieś ambarasy, że każdy naraz ma nowe mieszkanie, pokazuje tylko i wyłącznie, że według mojej opinii żyje w bańce.
I kategorycznie nie jest prawdą, że u nas w Polsce jest coraz gorzej, albo że kiedyś były perspektywy, a teraz to nie ma perspektyw. To nie jest po prostu prawda.
Kiedyś w Polsce wyglądało to tak, że mąż mógł utrzymać wielodzietną rodzinę i kobietę, która nie pracowała, tylko oficjalnie zajmowała się domem, a praktycznie robiła różne rzeczy. I ta rodzina jeszcze była w stanie zgromadzić środki na książeczce oszczędnościowej. Dzisiaj mamy rodziny, gdzie pracuje zarówno mąż, jak i żona i nie są w stanie poczynić żadnych oszczędności, wychodzą na zero. Przy czym w porównaniu do nas na zachodzie zazwyczaj takiego problemu nie ma. Mało tego, jeśli już zahaczamy o pracę, w większości przypadków wykonujesz pracę, do której nie zostałeś przeszkolony. Robisz robotę, która jest. A nawet jeśli byś chciał zmienić tę pracę i zacząć robić coś zupełnie innego, na przykład zgodnego z twoim wykształceniem, nie masz takiej możliwości, ponieważ nie masz doświadczenia. Tu nawet nie chodzi o kwestie zarobkowe, po prostu ciebie nie zatrudnią, ponieważ nie jesteś w stanie operować tak samo jak ludzie, którzy już jakieś tam swoje własne rzeczy mają.
Starsze pokolenia na przykład w ogóle nie przygotowały do obecnej rzeczywistości rynku pracy ludzi młodych. No bo też same nie wiedziały być może, jak to zrobić, bo tak wiele, tak szybko się zmieniło. Ja na przykład znam wielu ludzi młodych, którzy byli szczerze zapewniani przez swoich rodziców, że studia są kluczem do ułożenia sobie życia zawodowego. Bo, bo, no bo takim się właśnie wydawało. No ale obecnie to jest przecież bzdura, prawda? Nie licząc wyjątków, takich jak, nie wiem, lekarz czy inżynier.
Gratuluję, Szymon popełnia dokładnie ten sam błąd, co ci rzekomi rodzice. Po pierwsze, nie ma tak zwanych evergreen jobs. Evergreen jobs to były zawody, które, jak sama nazwa wskazuje, dawały zawsze zielone. Zawsze byli potrzebni lekarze, prawnicy, elektrycy, dziennikarze, kierowcy, aktorzy, sportowcy, nauczyciele. Jedne zawody miały wąski próg przejścia, inne szeroki, ale zawsze zasada była taka, że jak już się dostaniesz, no to tylko zbierać pieniążki, manisy, hajsy. Tyle, że jednak nie. Dzisiaj nauczyciel, bądź też lekarz czy prawnik z pełnym wykształceniem praktycznie, jeśli nie dostanie jakiegokolwiek etatu na łut szczęścia, jest dokładnie tak samo bezwartościowy na rynku pracy, jak jakikolwiek gościu, który od razu zdał maturę. Większość z nich idzie do jakiejkolwiek roboty na minimalną, byleby tylko wyżyć, no bo za coś opłacić jedzenie i mieszkanie trzeba. Natomiast, że tak to określę, bardziej uniwersalne zawody, takie jak lekarz, elektryk, spawacz, szukają szczęścia za granicą. A zatem mamy kompletnie rozjebany w drobny mak rynek pracy i zero zapewnień, że jeśli pójdziemy zaprojektowaną nawet przez nas ścieżką rozwoju kariery, będziemy mieli dobrze płatną robotę. Doprawdy nie rozumiem, dlaczego oni narzekają.
Podczas gdy jest drastyczny rozdźwięk między tym, co ci obiecywano, czyli twoimi oczekiwaniami, które zostały na, te, na, na, tym, na, tym, na tym, tej podstawie wytworzone, a tym, co ostatecznie jest. I to jest w ogóle ciekawy temat, który często wraca w rozmowach o pokoleniu Z, że nierealistyczne oczekiwania, coś takiego. Ale przecież tych oczekiwań młodzi ludzie sami sobie nie urodzili. Ktoś im, ktoś ich nauczył mieć takie oczekiwania, tak?
Tak, jego imię to kapitalizm. Bo wiecie, młodym ludziom od lat dziewięćdziesiątych tłucze się do łbów właśnie te korwinowe myśli złote, w cudzysłowie złote z gówna, czyli wiecie, rynienka, paróweczki, po dwóch czy trzech dniach korporacja. I to wieczne jajczenie, że jesteś kowalem własnego losu, że jak będziesz ciężko pracował w szkole i będziesz miał czerwony pasek, to będziesz zarabiał więcej, bo pracodawca zobaczy, o, ma szóstkę z religii, no, no to zatrudnię go. Tak zwany kult zapierdolu, czy jak kto woli grindowania, jest cały czas mocny w narodzie i to się wpaja dzieciom. Potem dziecko przychodzi do pracy, ciężko pracuje przez cały okres próbny, potem przez cały okres normalny, dostaje pierwszą wypłatę, taką już pełną, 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 i się naraz okazuje, że on jest dokładnie na tym samym poziomie, co jakiś gościu, który przyszedł sobie do pracy dwadzieścia lat temu, jest po zawodówie, bez jakiegokolwiek szkolenia, języków nie zna, ale on zarabia dokładnie tyle samo co ty. Mało tego, robiąc na kompletnym wyrąbaniu. Mało tego, szef nie jest tak jak w szkole wpajali dobrym, sprawiedliwym sędzią, który za dobre wynagradza, a za złe karci, tylko facetem, który chce cię wydoić. I jeśli twoja efektywność spada, z obojętnie jakiego powodu, czy masz problemy personalne, osobiste, ekonomiczne, to on się nawet tym nie interesuje, tylko opierdala cię po całości i oczekuje, że ty codziennie, dzień w dzień będziesz robił tysiąc procent normy. Przy czym, przypominam, on rzekomo też jest człowiekiem, ma jakąś swoją własną rodzinę, swoich bliskich, swoje potrzeby, ideały, hobby. Teraz wyobraźcie sobie, jesteście bohaterem własnej historii, wszyscy wam powtarzają, że to jest wasz czas na samorealizację, że teraz albo nigdy. I okazuje się, że na każdym kroku praktycznie dostajecie w dupę. Nie macie możliwości mieć takiego mieszkania, jakie chcielibyście, mieszkacie w klitce z rodzicami. Nie macie pracy zgodnie ze swoim wykształceniem, mimo tego, że wszyscy was zapewniali, że będzie. Robicie w Januszeksie na minimalnej. Mimo tego, że urabiacie się po łokcie, jesteście dokładnie tak samo warci, jeśli chodzi o wypłatę, jak banda jełopów, która siedzi i nic nie robi. Mało tego, jeszcze się wami wysługuje. Wasz szef z jakiegoś powodu przymyka oko na ich odpierdalanie, ale was czujnie obserwuje. Wracacie do domu zmęczeni, nie macie okazji wyjść gdzieś, kogoś poznać, zapoznać, nie wspominając już o stworzeniu związku. I teraz wy, Będąc młodym mężczyzną w wieku produkcyjnym, bądź też młodą kobietą w wieku produkcyjnym, słyszycie od wszystkich: macie wygórowane oczekiwania, bo wy byście chcieli od razu pięć tysięcy na stół i pensję dyrektorską. Tak, ci goście, którzy zazwyczaj takie rzeczy mówią, naiwnie myślą, że dyrektorzy zarabiają tylko pięć kafli.
I wiecie, ktoś mógłby powiedzieć, że to niespełnione poczucie, że będzie się kimś wyjątkowym, też nie jest takie całkiem nowe, bo co mówi narrator w Fight Clubie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, tak? Zostaliśmy wychowani przez telewizję, aby wierzyć, że pewnego dnia będziemy milionera-, milionerami, bogami ekranu czy gwiazdami rocka. Ale nie będziemy. Powoli zaczynamy to do-, rozumieć i jesteśmy tym bardzo, bardzo wkurwieni.
Zajebiście, tylko zoomerzy nie chcą być bogami, milionerami czy jakimiś innymi super gośćmi. Szczytem w większości przypadków takiego typowego randoma z pokolenia Z to jest dom z własnym ogródkiem. Tyle, koniec. A i jeszcze spokojna, stabilna praca. Najlepiej na home office.
I to jest bardzo ważny punkt. Ja sobie tutaj hipotetyzuję na ten temat, ale zastanówcie się nad tym. Bo ktoś powie, ja wcale nie chcę być gwia-, gwiazdą internetu, wcale mi na tym nie zależy. Okej. A wrzucasz selfiki na Instagrama czy na Facebooka? Czy gdziekolwiek indziej? Zdjęcia swojej codziennej aktywności, swojego jedzenia i tak dalej. Po co dokładnie się to robi? Jaki jest cel takiego działania?
Skąd Szymcio My Boy bierze jakieś takie teorie aspiracji z dupska? Ponieważ właśnie w latach dziewięćdziesiątych było takie parcie wśród dzieciarni. Że wiecie właśnie, ktoś chciał być gwiazdą rocka, ktoś chciał być słynnym raperem, aktorem, piłkarzem. Jednak jeśli mowa o obecnym pokoleniu, to mamy znaczny spadek oczekiwań. Dzieciarnia, w sensie od pięciu do dziesięciu lat, rzeczywiście chce być jakimś influencerem, youtuberem, tiktokerem. Natomiast roczniki, które zetknęły się z de facto siecią i jej mechanizmami, mają zupełnie obniżone oczekiwania. Owszem, funkcjonują w mediach społecznościowych, ponieważ tak one działają. Każdy kolejny post, każdy kolejny like daje następny boost endorfin. Często gęsto jest to ich jedyna droga do endorfin, pomijając kanonizowanie papieża czy też tarmoszenie pieroga. Dlaczego? Ponieważ ich życie jest smutne, pozbawione sensu i pełne pretensji ze strony starszych pokoleń. Stąd się też wzięli doomerzy, goście, którzy wychodzą z założenia, że nic ich dobrego w życiu nie spotka. Paradoksalnie też stąd się biorą młode szury, które za wszelką cenę próbują sobie wyjaśnić, dlaczego są w tym, a nie innym miejscu. Część dzieciaków próbuje to zmienić, na przykład zostając aktywistą, obojętnie czy politycznym, miejskim, lokalnym. Część próbuje odmienić swoje życie na podstawie zupełnie innych cech, czyli zmieniając zestaw poglądów, wierzeń, wyznania.
a nawet i szukając odpowiadającej im orientacji. Prawda jest taka, że w każdym tym możliwym aspekcie szukają szczęścia. Szczęścia, które zostało im odebrane. A najgorsze jest właśnie to, że stare pokolenia wychodzą z założenia, że oni wszystko mają. A skoro są sprowadzeni do roli takiej świnki morskiej, która ma sianko, ma ziarenka, ma wodę, nie ma prawa narzekać, to tylko tym bardziej są nieszczęśliwi, rozczarowani i odmawiają dalszej gry, ponieważ ona i tak prowadzi do miejsca, w którym się znajdują. Skoro nie mają możliwości ruchu, zaczynają korzystać z tych możliwości, gdzie jakikolwiek wpływ na swoje życie mają. I tutaj owszem, może tak Szymcio się śmiać, że na przykład ktoś nie je mięsa, albo na przykład ktoś zaczyna woleć zupełnie inny zestaw płci, bądź też identyfikuje się zupełnie z innym zestawem płci, ale dosłownie zostawiliście im tylko takie wybory. Więc nie oczekujcie, że podejmą jakiekolwiek inne, których nie mogą. A już na pewno, że będą was szanować, jak ich totalnie odczłowieczyliście. Kolejna rzecz, już sobie tego cytatu nie będziemy puszczać, to jest kwestia autorytetów. Moi drodzy, zoomerzy często nie mają autorytetów, ponieważ nie mają możliwości skąd ich zaciągnąć. Z tego powodu właśnie po raz kolejny inspirują się tym, co mają dostępne. Social media, media głównego nurtu, jacyś foliarze, zamknięte społeczności. Tylko i wyłącznie dlatego, przynajmniej według mojej opinii, ponieważ te ruchy dają im uczucie wyjątkowości. Przepływ endorfin, poczucie przynależności, poczucie, że nie są dla kogoś obojętni. A w ten indywidualizm oni nie idą sami. Oni zostali po prostu w niego wciągnięci, w tą całą samotność, która głównie jest spowodowana tym, że czują się zmęczeni, a czują się zmęczeni, ponieważ są od rana do nocy męczeni przez wszystkich dokoła. Dlatego to nie jest tak, że oni są zobojętnieni, tylko oni po prostu nie mają psychicznych sił, żeby coś wykonać. Dla zoomerów w większości przypadków najdziwniejsza rzecz, a zarazem najbardziej wartościowa, jaką jesteście w stanie zrobić, to ich pochwalić. Pytanie pozostaje, co w dalszej perspektywie to pokolenie mniejszościowe zrobi, jakie wnioski wyciągnie, w którą stronę pójdzie, jakiej rewolucji dokona. Bo osobiście twierdzę, że moje pokolenie, pokolenie milenialsów, koncertowo swój czas przesrało. I życzę wam, drodzy zoomerzy, żebyście nie zrobili tego samego. To tyle ode mnie na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy się zgadzacie, czy może jednak się nie zgadzacie. Jeśli nie zgadzacie, to wyjaśnijcie dlaczego. Ja postaram się chętnie wejść z wami w dyskusję, a jeśli wam się materiał podobał, zapraszam do lajkowania. Jeśli chcecie dalej go przesłać komuś, no to też również nie zaszkodzi. Nie ukrywam, że tutaj zasięgi polecą w górę i większa liczba osób będzie w stanie zapoznać się z tym, co my tutaj na kanale tworzymy. Tymczasem jednak to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie. Do następnego i hej hej!
A jeśli ktokolwiek z zoomerów, tak na marginesie, chciałby pogadać osobiście jeden na jeden, możecie śmiało napisać, mail jest w opisie. Pamiętajcie, że nie jesteście w tym bagnie sami, że to nie jest tak, że starsze pokolenia po prostu was spisały na straty albo was wręcz nienawidzą. Nie. Są ludzie, którzy chcą wam pomóc i wyciągnąć dłoń. Okej, to tyle. Do następnego. Na razie.